Cześć, witajcie kochani na moim kanale, witam was bardzo serdecznie w kolejnej fascynującej ekranizacji. Dziś będziemy sobie, moi drodzy, otwierać pudełko, sięgam właśnie po nie, od Glossybox i nie jest to pudełko subskrypcyjne, natomiast powiem wam już tak w sneak peeku, w zapowiedzi, że już za tydzień, wiem, wiem, że w tym miesiącu bardzo późno, ale lepiej późno niż wcale. W tym miesiącu już za tydzień pojawi się kolejna bitwa pudełek, czyli jeżeli jesteś tutaj nową osobą na moim kanale, to zapraszam cię do nadrobienia bitw pudełek, bo konkuruję ze sobą Glossybox jak i Look Fantastic, subskrybuję te dwa pudełka, no i wybieramy zwycięzcę. A w tym roku są nowe zasady, więc zachęcam do nadrobienia pierwszego odcinka w nowym roku. A dziś mamy tutaj Glossybox i jest to, jak już Wam wspomniałam, edycja limitowana, nazywa się ona Buyer's Pick i co jest najfajniejsze w tym właśnie w zawartości tego pudełka, to właśnie my jako klienci wybieramy zawartość. Wiele firm robi coś takiego, że po prostu dla klientów są ankiety i wy wybieracie, co w danym pudełku wam się podobało, a co nie, i w taki właśnie sposób możecie też napisać, jakie firmy chcielibyście zobaczyć w kolejnych pudełkach subskrypcyjnych, czy też w kalendarzach. Tak też właśnie taka była ankieta również w, w kalendarzu ASOS. ASOS miał taką właśnie ankietę dla klientów, co Ci się podobało w kalendarzu, jakie firmy chciałbyś zobaczyć na rok, no i jedni wyciągają z tego wnioski, drudzy nie, dlatego tutaj już widziałam część produktów, która będzie w tym boksie i już Wam powiem, jeden kosmetyk to jest wartość całego pudełka i nie w cenie dla subskrybentów, tylko w cenie normalnej. Tak się prezentuje to pudełeczko po wyciągnięciu z tego opakowania kartonowego. Moi kochani, kolor taki średnio atrakcyjny, powiem Wam. No ale co mi się tu rzuca w oczy, że widzicie, to się cały czas podnosi. Ja to wiecie, przy, przygniotę to wieczko i ono się podnosi, bardzo ciężkie i czuć, że jest no wypełnione po brzegi to pudełko. Zanim przejdziemy do zawartości, to tak jak już Wam wspomniałam o cenach, powiem, ile to pudełko kosztuje. Dla człowieka, który jest spoza rodziny Glossybox, czyli nie subskrybuje pudełek, to koszt tego pudełka to trzydzieści pięć funtów. Jeżeli subskrybujesz pudełka od Glossybox, no to koszt tego pudełka to dwadzieścia pięć funtów. Tylko teraz, mówię teraz, bo wcześniej jak kupowałam to pudełko świąteczne, to też była edycja limitowana. Cena była chyba też taka trzydzieści pięć i dwadzieścia pięć i jak zamawiałam to pudełko, to zapłaciłam tylko dwadzieścia pięć funtów, nie było żadnych dodatkowych kosztów. Natomiast teraz jak zamawiałam to pudełko, to doliczyli mi jeszcze koszt przesyłki, czyli funt dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli zapłaciłam dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za to pudełko. Tam, ta, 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 ta. O, już jeden kosmetyk wychodzi. Boże, jak pięknie pachnie to pudełko. Odepnijmy razem pieczęć.
No i dobra, ja sobie to tutaj gdzieś położę i będę Wam pokazywać zawartość tego pudełka. Buyer's Picks, mamy tutaj dołączoną taką karteczkę, oczywiście z kodem, zaraz sobie sprawdzę, co jest w środku, pewnie informacja o produktach. I tak miałam rację, mamy tutaj informacje o produktach, nie będę Wam pokazywać, bo będziecie wszystko widzieli. I pierwszym kosmetykiem mamy tutaj Nuxe Paris Very Rose. Jest taka żelowa maska piętnaście mililitrów, tak ona się prezentuje. Pisze, że jest to jakaś żelowa, oczyszczająca maseczka. Wow, jaki glutek. <laughs> Ja już chyba coś miałam z tej serii Very Rose. To w ogóle nie pachnie różą, tylko pachnie takim, wiecie, kwasem salicylowym. Pamiętam, takie toniki mieliśmy, mama nam kupowała, jak mieliśmy pryszcze za dzieciaka z Avon, takie zielone i one były tak mocno wysuszające. I właśnie to tak pachnie jak te toniki. Wiecie co, ja wiem, co ja z tego miałam. Taki tonik czy wodę różaną, coś takiego i to było właśnie z tej serii Very, Very Rose. I w którymś denku nawet możecie zobaczyć recenzję na temat tego produktu, natomiast powiem Wam, że nie będzie ona przychylna, ponieważ ten kosmetyk bardzo wysuszał buzię i nie polubiłam się bardzo, bardzo się nie polubiłam z tym produktem. No dobrze, że wąchnęłam, to, to raczej na minus, ale może sobie zostawię ten kosmetyk, zobaczymy. No, taka maseczka piętnaście mililitrów to się, wiecie, szybko wykorzysta. Dajcie znać, czy mieliście cokolwiek tej serii Very Rose i w ogóle z firmy Nuxe. I za te piętnaście mililitrów oni tutaj mówią, że mamy zapłacić, że to jest wartość siedem siedemdziesiąt funta, czyli niecałe osiem funtów za taką maseczkę. doktor Popo Plumping Lip Oil i to było, słuchajcie, w kalendarzu adwentowym od Look Fantastic. To jest taki po prostu kolagenowy olejek do ust. To poszło dalej, ja tego nie trzymałam teraz pewnie też, bo ja mam dużo produktów do ust. I jeszcze szybciutko cena, czy oni tutaj podali cenę? cztery dziewięćdziesiąt pięć funta, czyli około pięć funtów za taki olejek trzeba zapłacić. No na razie takie fajne produkty, ale nic nam tyłka nie urwało. Natomiast ja już tutaj widzę kosmetyk, który kocham, kocham i chyba od właśnie tej pojemności się zaczęło, już nie będę tak, osiem mililitrów, słuchajcie. Jestem taka podekscytowana i to jest Medik osiem Hydra B pięć Intense z kwasem hialuronowym. Jest to serum, które ja w tym momencie używam. Pierwszy raz używałam tego kosmetyku, to właśnie miałam osiem mililitrów i już Wam mogę powiedzieć, że jest to bardzo, bardzo wydajny kosmetyk. Mamy tutaj takie serum z kwasem hialuronowym, bardzo mocno nawilżające, które też ma za zadanie utrzymać to nawilżenie w naszej skórze. I no jestem bardzo zadowolona. Ja teraz miałam ten już pełne trzydzieści mililitrów, pełnowymiarowe opakowanie w kalendarzu adwentowym od Sephory.
Sephory z Wielkiej Brytanii, ale powiem Wam szczerze, że gdybym nawet nie miała tego kosmetyku w kalendarzu adwentowym, to ja na pewno bym kupiła na jakiejś oczywiście promocji, ale na pewno bym sobie kupiła, ponieważ ja jestem miłośniczką kwasu hialuronowego, a to, co robi właśnie to serum, jest niesamowite. Tak, słuchajcie, wygląda to opakowanie trzydzieści mililitrów. O, tutaj Wam pokażę dokładniej. I porównam Wam właśnie te dwa opakowania już szybciutko. Tutaj jest to, y, to moje duże, a tutaj jest to osiem mililitrów, ale tak jak Wam mówię, to naprawdę jest bardzo wydajne. No i słuchajcie, za osiem mililitrów tego kwasu hialuronowego musicie zapłacić dwadzieścia funtów, taką cenę tutaj podają. Kolejnym produktem, moi drodzy, mamy tutaj Nude Stick Gel Color Lip and Cheek Balm, czyli coś do ust. W jakim to jest odcieniu? W odcieniu Posh. Wydaje mi się, że coś już takiego było. Oczywiście w tamtym roku bardzo często w boksach różnych pojawiały się kosmetyki. To jest tak zamknięte, że teraz tego nie otworzę, ale czekajcie, bo mi się wydaje, że ja mam chyba w tym kolorze pomadkę. O nie, troszeczkę się pomyliłam, ja mam w odcieniu Blossom i ja mam matową pomadkę, natomiast tutaj mamy Posh i jest to kremowa e, pomadka, która może służyć również do policzków jako róż kremowy. Koszt tej pomadki to jest siedemnaście osiemdziesiąt sześć, czyli około osiemnaście funtów za to mniejsze opakowanie. No bo trzeba wspomnieć, że to jest deluxe size, czyli mniejsze opakowanie. Czy ja Wam to pokazałam z bliska? Zaraz tak się prezentuje właśnie ta pomadka i jeszcze w środeczku, o tak. Mamy tutaj szampon i odżywkę z Color Wow i dokładnie te na dziewięćdziesiąt procent mieliśmy również w kalendarzu adwentowym Look Fantastic, co jest po prostu zaskakujące. A zobaczcie, ja mam nadzieję, że to jest tylko porys. No, nie wycieka nic, więc chyba jest to tylko, mam nadzieję, że to widzicie, porysowane opakowanie tutaj. I jest to chyba właśnie to, co ja w tym momencie używam, a w zasadzie szampon już zużyłam, czyli jest to ochrona koloru i odżywka. Odżywka to jest never ending story, po prostu się nie kończy. Ja zaczęłam już drugi szampon, a on nadal jest. I są to produkty chroniące y, kolor, czyli byłoby na to, że mam już zdublowane te opakowania tych kosmetyków. Ale zaskakujące jest to, że powtarzają nam się kosmetyki w pudełku Glossybox, które były w kalendarzu adwentowym od Look Fantastic, bo tak samo ten właśnie balsamik, jak i ten, ten sam zestaw był właśnie w tym kalendarzu. To jest dziwne, bardzo dziwne. Szampon jedenaście funtów za trzydzieści mililitrów, no to już Wam to powinno mówić, że no wiecie, wiadomo, że tam czasem mogą zawyżyć te ceny, które tutaj podają. Natomiast no jestem w stanie uwierzyć, że ten mały szampon trzydzieści mililitrów kosztuje właśnie jedenaście funtów, bo są to naprawdę drogie kosmetyki i tyle samo kosztuje odżywka. Ok, dalej, słuchajcie, mamy tutaj Rituals i jeżeli chodzi o Rituals, to ja bardzo, bardzo lubię te pianki do mycia ciała i tutaj mamy Rituals of Myrrh. Jest to też deluxe size, bo mamy tutaj pięćdziesiąt mililitrów, te pianki są większe, ja tylko raz miałam właśnie tą większą piankę, natomiast zazwyczaj mam te maluszki gdzieś w boksach. Sama jeszcze nigdy nie kupowałam tych pianek. Słodka pomarańcza i drzewo cedrowe, czyli bardzo ładny zapach. Co najlepsze, wydaje mi się, że ja w, mam balsam z, w tym właśnie zapachu, więc miałam się go pozbywać. Ono, słuchajcie, w ogóle ten balsam chyba, tak mi się wydaje, że on chyba był właśnie ten Rituals of Myrrh w tym pudełku świątecznym. Koniecznie muszę to sprawdzić, w zasadzie, no pudełku, pudełku, bo tam kosmetyczka była osobno. Edycja limitowana Glossybox, wersja świąteczna i chyba tam był właśnie balsam, ten Rituals of Myrrh. Intrygujące. Dobra, słuchajcie, ja już wszystko wiem, ale nie, nic nie mówię. Jeżeli chcecie zobaczyć, to zapraszam Was do obejrzenia filmu. Taka jestem, a co? <laughs> No i jeszcze cena, moi drodzy. Szybciutko przebrnijmy przez cenę. Gdzie to jest? Gdzie to jest? sześć funtów. sześć funtów, takie pięćdziesiąt mililitrów. Spoko. Mamy tutaj ogromne opakowanie i też właśnie czuję, że to mogło też ciążyć. dwieście pięćdziesiąt mililitrów suchego szamponu. To jest po prostu ekscytacja dla mnie. <laughs> Ja kocham suche szampony, kocham je testować i nie miałam zielonego pojęcia o tej firmie. Dlatego też, w sumie dlatego i dla tego drugiego produktu zdecydowałam się właśnie zakupić to pudełko, bo to są takie kosmetyki, no wiecie, których ja nie pamiętałam, że one w ogóle tam były w tym boksie. No może Medik osiem, ale wiecie, to już to jest super, ale to nie jest taką dużą ekscytacją dla mnie, więc zapomniałam totalnie, ale ten produkt, ten suchy szampon i ten właśnie, który Wam za niedługo pokażę, to były kosmetyki, które po prostu totalnie jakby, wiecie, zawładnęły mną w tamtym momencie i zdecydowałam się kupić ten box. I tutaj mamy Nell, Nell Wolf, Neil Wolf, suchy szampon. Totalnie nie znam firmy, w ogóle jeszcze nigdy nic od nich nie miałam i byłam bardzo ciekawa, bo jest to właśnie taki jeden z droższych, może nie jakiś bardzo drogi, ale jeden z droższych szamponów i w ogóle cała jest, oni mają też, tak rzuciłam okiem na tą firmę, mają w ogóle linię do włosów i byłam właśnie zaciekawiona bardzo, ponieważ no sama pewnie bym sobie nie kupiła tego suchego szamponu, a w, jestem ciekawa, bo wszystkie te droższe suche szampony, które testowałam, były Szczerze powiedziawszy, do popusi. <laughs> I szkoda było na nich pieniędzy wydawać. I cena, słuchajcie, jaką oni tutaj podają za ten szampon, to jest dwanaście dziewięćdziesiąt pięć. Oczywiście cena w funtach, czyli około trzynastu funtów trzeba zapłacić za taki szampon. Czy to dużo, czy to mało, no ja za ten szampon właśnie z Beauty Works zapłaciłam chyba jedenaście funtów czy dziesięć. No, także mam nadzieję, że ten będzie super fajnie dzisiaj do mnie pasuje. Bardzo, bardzo mnie ciekawi. Fajnie tak wygląda designersko. Nie będę go używać, żeby sprawdzać zapach, bo jeszcze mam właśnie szampon tam, który sobie kończę. Co tutaj mamy jeszcze może napisanego ciekawego o tym szamponie? Suchy szampon wzbogacony charakterystycznym zapachem właśnie tej firmy Neil and Wolf, ale on tam lata w ogóle, coś tam jest. Sprawi, że twoje włosy będą świeże, pachnące i gotowe do stylizacji. No ja lubię szampony, które też mi stylizują i unoszą te włosy od nasady. Naturalnie pochodząca z skrobia z tapioki, betaina wchłoną nadmiar sebum, jednocześnie delikatnie nawilżając włosy i skórę głowy. Nie wróży to nic dobrego, wiecie, ja jestem miłośniczką suchych szamponów, lubię chamskie suche szampony, które faktycznie, wiecie, czujesz, że te włosy po prostu czyszczą i te włosy przede wszystkim też unoszą od nasady, bo ja wam nieraz mówiłam, że ja bardzo często stylizuję sobie również włosy suchymi szamponami, czyli jak mam taki dzień, że te włosy są przyklapnięte, to sobie, a może dzisiaj, dobra, kitrać to, zróbmy to. To jest test na wizji. O! Dobra. Faktycznie ładnie pachnie. O, ładnie, ej, ładnie pachnie. Ojeju, ale tak dziwnie się czuję. Jeden szampon mnie raz uczulił z tej firmy, Jezus, jak ona się nazywała? Living Proof. Może nie uczulił, ale wiecie, tak mnie piekły włosy. Ej, no fajnie to wygląda. Widzicie? Nie, przepięknie pachnie, czuć taki mega luksus. No to jest... O, szukałam teraz szamponu, który będzie mi zastępował szampony suche od Batiste. I powiem wam, że ten szampon nie podnosi, nie jest aż tak chamski jak Batiste, ale ja szukałam le- lepszej formuły, która, widzicie, faktycznie podniesie te włosy. I tutaj mamy uniesione włosy, ciekawe na jak długo, ale one są już delikatnie podniesione. E, przepięknie pachnie, jakbyście, jakby ja bym chciała, żebyście teraz poczuli to. No mega. Jestem zachwycona, powiem wam. Jak teraz się ten zapach tutaj unosi, taki ach, luksus, ręce mi pachną, ach. <laughs> Dobra, ale nie będziemy się tutaj podniecać szamponem suchym, chociaż mogłabym dłużej. Mamy tutaj kosmetyk kolorowy. Mamy w zasadzie tylko dwa kosmetyki kolorowe, bo patrzę, bo tam leżą te, te kosmetyki. Mamy ten do ust i mamy tutaj właśnie NARS. I czy jest to ten? Tak, Laguna. Jaram się jak dziecko, po prostu jak Reksio.
Szynką. To nie miało się wydarzyć. O mój Boże. Niespodzianki na wizji. Moi drodzy, Nars i tutaj mamy takie, wiecie, to mniejsze opakowanie, ale przy takiej ilości kosmetyków, jaką ja mam, to naprawdę jest to bardzo wystarczające i myślę, że nawet jeżeli nie jesteś takim świrem kosmetycznym, to naprawdę spoko jest ta pojemność, bo jesteś w stanie to zużyć. Muszę się wspomóc przy otwieraniu kartonów. Tak jak mówię, jesteś w stanie zużyć to i, i spoko. Ja mam właśnie róż z Narsa w takiej pojemności jeden i jest git, naprawdę. Lubię go często używać, bo on ma przepiękny kolor, ale nie zużywam go jakoś y, bardzo dużo, nie widać dużego zużycia, o, o to mi chodzi. Próbuję się dostać do tego bronzera, bo nie wiem, czy powiedziałam, jest to bronzer i jest to ten kultowy kolor, tak wygląda opakowanie, kultowy kolor e, Laguna. Tak samo jak mamy róż Orgazm, tak samo mamy właśnie ten e, bronzer Laguna i ja się jaram, bo ja nie miałam e, tego bronzera. Tak on się prezentuje. Taki, widzicie? Bardzo delikatny. Podoba mi się. No na pewno go sobie zostawię. O, podoba mi się. Na to też zwróciłam uwagę, bo, bo naprawdę nie mam tego koloru. Jakoś tak, wiecie, już miałam kilka razy w koszyku i nigdy tego nie kupiłam, wstyd. <laughs> Ale taka jestem. cztery sześćdziesiąt pięć cena w funtach trzeba zapłacić za taką właśnie pojemność. No i słuchajcie, ostatni produkt, czyli kosmetyk, który totalnie mnie przekonał do zakupu tego właśnie pudełka, tego boksu. Już sobie tutaj luknę na cenę i słuchajcie, tak jak wam powiedziałam, cena tego pudełka nie, w momencie, kiedy nie jesteście subskrybentami, to koszt trzydzieści pięć funtów, a ten kosmetyk, który tutaj wam zaraz pokażę, kosztuje trzydzieści sześć funtów. Oni tutaj podają taką cenę, ale jak sobie sprawdzałam na innych stronach, to było nawet czterdzieści funtów. W ogóle ja tutaj mam ekscytację, bo są tutaj dwie firmy pielęgnacyjne, na które ja mam obsesję i które nie są tanie. Dobrze, o, tutaj czuć tą ciężkość, to było ciężkie. E, mamy tutaj aż sto pięćdziesiąt mililitrów. Dobrze, już nie trzymam was w niepewności, kochani, i mamy Elemis! <laughs> Wiecie, że jeżeli nie jesteście tutaj nowymi osobami, a jeżeli jesteście, to witam was bardzo serdecznie, cieplutko i już wyjaśniam. Elemis, jak i również Medik eight, które już tutaj widzieliście, chociażby pokażę wam to, to moje serum, ale mamy również właśnie to od nich. Przepraszam, że tak wiecie, tutaj latam, ale mam tam kosmetyki. Elemis i Medik eight to są moje takie, takie po prostu firmy, które ja bardzo, bardzo lubię pielęgnacyjne, na których się nie zawiodłam. Mogą mi, wiecie, coś tam może mi nie, oczywiście nie testowałam wszystkiego, ale może mi coś nie pasować w stu procentach, ale wiecie, zawsze, zawsze czujecie tą jakość, jak to używacie. E, także no ja bardzo lubię, to po prostu czuć luksus w ogóle używając tych kosmetyków. No i tutaj mamy w tym boksie dwadzieścia pięć funtów, słuchajcie, to jest niesamowite. dziesięć produktów i kosmetyk, który kosztuje prawie czterdzieści funtów. To jest tak opłacalny boks, że ja cię nie mogę. Dobrze, dobrze, do brzegu, kacha, bo widzicie, rozkręciłam się, taka ekscytacja. Mamy tutaj oczyszczający, yy, oczyszczający żel do... Oczyszczający żel. Żel oczyszczający do buzi. Słuchajcie, ja wam przeczytam to, co oni tutaj piszą, bo za duża y, ekscytacja. Oczyszczający płyn do mycia twarzy firmy Elemis pomoże widocznie poprawić wygląd skóry, jednocześnie minimalizując widoczność zaskórników, przebarwień po wypryskach. Mamy tutaj jakąś glinkę kaolinową, usuwa zanieczyszczenia i tutaj też jest ekstrakt z głogu, łagodzi skórę i ekstrakt z liści boldo poprawia jakość skóry. Bardzo takie zaskoczenie, bo niektórych produktów w ogóle, składników, yy, nie miałam w ogóle pojęcia o ich istnieniu. To jest po prostu niesamowite. Yy, także tak, no i to wszystko. Yy, a no i środek czyszczący codziennie, po prostu stosuj yy, codziennie, aby uzyskać czystszą i gładszą cerę. No ja się jaram niesamowicie. Ciężki produkt, bardzo fajny produkt, prawie, dobra, jakby patrząc na tę cenę trzydzieści sześć funt, trzydzieści sześć funtów, funtów, a oprócz tego mamy jeszcze dziewięć kosmetyków. Można lepiej? Chyba nie bardzo. No i tak jak Wam wspomniałam wcześniej, był to ostatni produkt, moi drodzy. Ja jestem taka szczęśliwa, że to zamówiłam. Myślę, że Glossybox strasznie się przyłożył do tego boksa. No mega, mega mi się podoba, naprawdę. Ja się mega jaram, że go kupiłam. Ale oczywiście dajcie znać, jak Wam się podoba to pudełko, co o nim myślicie i czy Wy zakupilibyście takie pudełko. Wyszło teraz pudełko z Look Fantastic na Dzień Matki, bo w Wielkiej Brytanii ten Dzień Matki jest w marcu chyba, z tego co pamiętam, e, także jest jakoś wcześniej i oni właśnie wypuszczają to pudełko wcześniej totalnie, e, więc już się pojawiło w sprzedaży, ale ja go nie będę kupować, bo cena jest zatrważająca za te produkty, które są w środku, które totalnie się, wiecie, nie opłacają. Także tego pudełka raczej u mnie nie zobaczycie, nie będziemy go razem otwierać, jest totalnie nieatrakcyjne. Koszt dla subskrybentów to pięćdziesiąt funtów, jeżeli nie jesteś subskrybentem, to sześćdziesiąt funtów i szczerze to jajko wielkanocne w tamtym roku było w takiej cenie. W tym roku, jeżeli chodzi o jajka, to nie wiem, czy je otworzę, ale chciałabym. <laughs> Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie z czasem. Tak czy siak, moi kochani, e, będziemy powoli kończyć ten film. Tak jak mówię, piszcie mi w komentarzach, jak Wam się podobała zawartość pudełka, co Wam się najbardziej podobało, a co nie, a może mieliście jakiś produkt, to chętnie Poczytam opinie wasze, bo wiecie, że to jest zawsze dla mnie cenne. A za dzisiaj wam bardzo dziękuję. Ogromnie miło mi było spędzić z wami czas. Jak zawsze cieszę się, że jesteście. Musimy się yy, żegnać. No i jak zawsze życzę wam oczywiście miłego poranka, popołudnia, wieczora. Trzymajcie się cieplutko, ściskam was ciepło. Buziaki.